I wypłynęliśmy oto w rejs. Kapitan. Kapitan niemieckiej żeglugi morskiej.
Który pokazuje, gdzie macie płynąć. Tam, tam.
Tutaj subik, klikajcie tu subika! Tam łapkę w górę! VanDalej!
Super! Mamy.
Wakacje najlepsze!
Tak wygląda nasza parcela. Słupek z prądem, z wodą. Januszowa markiza. Plus 40 w cieniu. I klimatyzator firmy Jolko. Sposób montowania a la Janusz, ale skutecznie chłodzi. Nie ma wyjścia. Musi być tak, a nie inaczej. I przy naszej parceli znajduje się przystanek, z którego odjeżdża bus regularnie co kilkanaście minut. Czekamy na niego, żeby nie drabować, a chcemy wybrać się na zakupy.
Co 20 minut wypada.
I w oddali już zbliża się punktualny nasz autobus.
No, albo do przodu do pana.
Do pana nie można, do drugi.
A dzieci jechały?
Tak.
Tak.
No to co, siadamy.
No to chodź.
Hello. Ruszymy. Poszły konie po betonie.
Czy nie, to.
O, trzy wolne parcele.
Ja?
Przystanek, na którym wysiadło parę osób. A tu mamy plażę, wejście na plażę.
My nim z powrotem też możemy na plażę.
Oczywiście. Security.
Na plaży teraz i potem woda stąd znowu na basen, tak. A teraz jeszcze idziemy do sklepu.
I tak sobie ochrona jeździ na rowerach 24 na dobę, nawet w nocy. Pilnują, żeby była cisza i spokój.
Ci, którzy chcą rowerami przyjechać na plażę, to tu pod plażą mają stojaki, mogą sobie zaparkować, ale też są wypożyczalnie rowerów, można sobie wypożyczyć, nie wiem za jaką stawkę. I kolejny przystanek. Nikt nie wysiada na tym przystanku. A my pędzimy dalej. Oczywiście na całym kempingu jest bezpłatne Wi-Fi. Dziś jest bardzo, bardzo ciepło. Znajdują się tutaj też przyczepy kempingowe, które stoją tu cały rok. Można sobie je wynająć z rozłożonymi namiotami. Różne komforty, różne kategorie tych przyczep i różne wielkości parceli. A przed nami baseny, strefa basenów. Tu oczywiście toalety jeszcze, prysznice, pralnie, zrzut kaset chemicznych, automat do opróżniania kaset. Tu wypożyczalnia rowerków. A może lepiej Carmena, żeby poszła już do nich na ten, poczekała.
No. Ale my stąd wychodzimy, no stąd się zatrzymaj. Spokojnie, uważaj, żeby coś nie jechało.
Wysiadamy? Idziemy do marketu na zakupy. Ale przyjemnie, chłodno.
Ale raz był odpięty ten wózek, to miałam wózek ostatnio. To są takie typowo od nich. Ej, zobacz, co tu... <coughs> Czekaj, co to jest? Aha, kapsułki smakowe do ekspresu.
A i weźmiemy ten, 4 te kawy mrożone, co?
Dobra.
Pieczywko sprzedawane na kilogramy. Kilogram bułek 5,35. To zdecydowanie taniej niż w lokalnej piekarni, w której za 4 croissanty zapłaciliśmy 11 euro.
Chcesz na teraz czy na potem?
Frutti di mare.
Nie. Ale naprawdę zobacz, możesz
A co my tu mamy?
już takie z warzywami gotowe.
A to?
Tutaj jest, ten będzie stek z tuńczyka albo rekina, ale już ci powiem.
Shark steak?
Nie, tuńczyk.
7 euro.
Ale fajne, tam będzie łosos, tu będzie jakiś halibut. Naprawdę wybór jest.
Basilico niecałe 2 euro. Najczęściej kupujemy steka w marynacie. Nie umiem go teraz znaleźć na grilla. Pyszny, naprawdę smakuje wybornie i kosztuje 4,77 euro za 3 kawałeczki. O 4,19 zależnie od wagi.
Myślałam, że będą świeże pancake'i, a to są te od wczoraj. Spróbujemy je.
Wczorajsze?
No, ale spróbujemy może. Smak. Czekaj, jeszcze się wrócimy tam, żeby...
Oczywiście od 13 do 16 siesta.
Ale pokaż wybór serów, sery fenomenalne włoskie.
No. Serów jest od groma. No i taki kawałeczek sera, jak tu widzicie, około 5,30 euro, 6,80. Takie są ceny. Wszędzie słychać polski akcent, polskie głosy.
Biorę takie. Widzicie?
Dobrze. Świetnie wyposażony sklep, jest prawie wszystko, co potrzeba. Przyprawy, passaty. No i oczywiście regały makaronów. Do wyboru, do koloru.
No i słuchajcie, coś pysznego, czego u nas nie znaleźliśmy jeszcze. Nescafe cappuccino po 3 euro, taki sorbet. Cappuccino, bierzesz ode mnie? Idę po słomki, bo nie miałem się już zabrać.
No to będziemy tam przechodzić. Ej, zobacz, jaka fajna rzecz.
Już wczoraj to oglądałem.
Wiesz, co to jest?
Imbir i takie rzeczy, nie?
Nie, tu jest na przykład mango marakuja i to jest do zwykłej butelki z wodą półlitrowej, wrzucasz i masz aromatyzowaną wodę mineralną. Na zimno się to robi, Fredo.
Mhm.
I jest właśnie arbuz, limonka, imbir też jest, ale ta mango marakuja powinno być spoko.
I kosztuje 5 euro.
No dużo, bo 4,5 w sumie.
A teraz zabiorę Was na stoisko, które cieszy się największym zainteresowaniem. Jest tu taka ściana, gdzie można sobie nabrać wina do butelek. Tu są butelki. Stąd się je bierze. I tutaj różnego rodzaju wina. Pyk. Kubeczek jednorazowy do testów. Przez przypadek zabrało mi się dwa, więc jeden zwracam. Ok. I tutaj wciskając przycisk test można się degustować winem. Okay. Fenomenalny smak i kosztuje tylko 4,90. Trochę kamera mi wariuje, bo trzymam ją w bardzo niewygodny sposób dwoma palcami. Do wyboru, do koloru.
A ja szukam czegoś konkretnego i nie potrafię znaleźć.
Zastanawiam się, czy wziąć bagietę taką wielką.
Bagietę?
No i żeby potem urywać i ten. Bierzemy i czy nie?
No to bierz, bierz bagietę. A...
A w sumie my i tak na długo nie wytrzymamy. Mamy picie, tylko ona się nie doczeka na herbatę.
Dobra, chodźmy do kasy. Idź w stronę kasy, ja już do ciebie podejdę.
Buongiorno. Ej, biorę tą do wody. Dobra, wodę zwykłą, bo tam musicie robić. Po ile są te kawy?
Si, co jest?
Po ile są te kawy?
Po 3 euro.
Grazie.
Buongiorno. To do ręki wezmę.
30 e 80.
I pay card.
Ciao.
Ciao, grazie.
Arrivederci.
Arrivederci.
3.
Po zakupkach idziemy głównym deptakiem. Oczywiście w cieniu trzeba iść, bo patelnia niesamowita. I tu po drodze mnóstwo atrakcji, naprawdę, sklepiki, jakieś tam warzywniak.
No właśnie jabłka trzeba.
No to idziemy do warzywniaka naprzeciwko, co? Idziemy? Czy nie idziemy?
Nie, znaczy potem kupimy, ale potem.
To weź telefon ode mnie schowaj, co? Okej.
Idziemy, bo się im rozmrozi ten.
Kawa.
Kawa mrożona.
Nawet nie wiem, ile zapłaciłem za zakupy.
Wiesz co, jest paragon.
Za te zakupy zapłaciliśmy ile?
30.
30 euro.
30.
No to tak jak zawsze. Mniej więcej. Restauracyjki, lodziarnie, sklepy naprawdę ze wszystkim. Tutaj, o, pokażę Wam fajny automat do wody. Żeby nie marnować butelek plastikowych, można sobie wrzucić i wybrać wodę albo gazowaną, albo niegazowaną.
Do wyboru. I kosztuje napełnienie litr 20 centów. Bez znaczenia, czy to jest woda gazowana, czy niegazowana. Słuchajcie, jest tutaj sklep karawaningowy, gdzie można kupić naprawdę wszystko. Klimatyzację dachową, kibelek z Dometica, z Thetforda.
I tu jeszcze pokażemy, chodź tą główną alejkę. Teraz idziemy na...
O, klimatyzator taki zewnętrzny. Widziałem, że tu niektórzy Niemcy kupują. Kosztuje 560 euro. Jednostka wewnętrzna, zewnętrzna. Ty, jaka dobra cena. Może by warto go kupić też. Krzesła. Musimy sprawdzić ceny. Przyjdziemy. No i oczywiście kremy.
To jak u nas.
Drogeria.
12 euro. Teraz też 12 euro, a u nas też Nivea od 56-59 zł. No to też to jest ta sama cena.
O, proszę, niemieckie dzieci piją wodę z fontanny. Kuba, to coś dla ciebie.
Good schmeckt. A co najważniejsze, bezpieczny kemping, bo jak zobaczysz, jak pokażę do góry, że są bardzo pokotwiczone drzewa, bo od czasu do czasu zdarzają się takie wichury.
No. Zabezpieczone przeciwko wichurom, żeby się nie połamały, nie poprzewracały.
Nie poniszczyły przede wszystkim.
No. Szacun. I wypłynęliśmy oto w rejs. Dziewiczy rejs. Houseboatem.
Słuchaj, od rana płynie.
Płyniemy od rana.
Paleni jesteśmy.
Dopłyniemy do Wenecji.
Kapitana mamy na stercu, dwie syreny. Pokaż kapitana.
Kapitan.
Dwie syrenki, dwie orki.
To jest kapitan niemieckiej żeglugi morskiej. Dobra. W rzeczywistości jesteśmy na rowerku wodnym i pedałujemy, pedałujemy.
Potem jak już się zmęczył, to ja poprawię.
Ale że ja żadnego panta nie wziąłem.
Nasza łajba tonie tak jakby z jednej strony, ale to...
Nie, jest porówno. Ja tu balansuję.
Szczegół.
Przepraszam, zjadłam jednego rogalika.
Ej, ale to jakby mnie prawie.
Ja jedno ciasteczko.
Za mocno pedałujemy.
Chyba od trzy parówki.
Prawy raz, co wy na to?
Jeszcze pół godziny i będziemy na wysokości naszego koca.
Dobra.
Się już silnie przygrzewa już dla mnie.
Podpłyńmy tam, gdzie nie będzie trawy pod nami.
Jakub pierwszy płynie.
O, chyba tu powinno być ok.
To zjedziesz.
Tu jest już
Patrz, jak się sprawdza, patrz, ja tu głęboko. Nie jest głęboko.
Tak.
Ale widziałeś, patrz.
Nie jest.
Głęboko.
Dobra. Dokładnie. Wchodzę do wody.
Bo
Tam nie?
człowieka. Bo będziesz ciął.
Ja się boję.
Nie ma czego.
Nie?
Nic ci się nie stanie.
Dobra,
Zjeżdżaj!
Nie zlecę?
Zlecisz, siadaj.
A nagrasz się ty
Siadaj.
Nie lej teraz!
O, dawaj.
Gorąco.
Dawaj.
Ja?
No dawaj, pokaż, jaka jesteś odważna.
Dobrze było? No.
Tu się klika subika, tam się klika łapkę! VanDalej!
Hej, super!
Na Marinie di Venezia! Marina di Venezia! Gdzie fajna mowa?
Bardzo fajna. Siadaj.
A my już po plażowaniu, po basenie. Mieliśmy farta, bo wychodząc z basenu podjechał autobus. Jedziemy
Piotrek, one często jeżdżą.
tym autobusikiem. Jesteśmy na terenie Mariny 8000 bodajże. Czyli strefa, gdzie można być ze zwierzętami.
Ale fakt jest taki, że ona jest tak oddalona od reszty, że w ogóle nie widać, że są ludzie z pupilami, nie?
Może naszych.
8000. Ale to jest możliwe, myślisz, że jest 8000 miejsc?
Może.
No to nie bardziej tam.
Potężny obszar, potężna ilość przyczep, kamperów, namiotów.
Widzisz, tu jest weterynarz, Piotrek, zobacz.
No. Gabinet weterynaryjny. A oni tu mają osobny wjazd, zobacz. Infodok. Proszę, proszę, zamykana brama. Żeby zwierzęta w nocy się nie wymknęły.
Teraz tam jest plaża.
O, już papiki.
No, zobacz, jest ładnie.
Plaża dla psiaków. Dobra, przygotujcie się, w następnym przystanku wysiadamy.
Prawda też, no?
Tak. A teraz zapraszamy Was na codzienną porcję animacji tematycznych. Niestety ze względu na ograniczenia YouTube'a zmuszony byłem do wyciszenia oryginalnej muzyki i stworzenia podkładu muzycznego.
Saddle up and dance. Baby, take a chance.
Dobra, dosyć tych wygibasów. Opowiem Wam kilka ciekawostek na temat kempingu Marina di Venezia. Kemping jest w stanie pomieścić ponad 12 tysięcy gości. Pracuje tu ponad 600 pracowników, dzięki czemu nawet przy tak dużej skali panuje przyjazna atmosfera. Kemping powstał w 1958 roku i od tamtej pory działa nieprzerwanie. To jeden z największych obszarowo kempingów w całej Europie. Na końcu tego filmu wyświetli się okienko, w którym znajduje się film dotyczący szczegółów kempingu Marina di Venezia. Zapraszamy serdecznie.
Baby, take a chance. Saddle up and dance. Baby, take a chance. This cowgirl needs romance.